Na tej telepranki ze mną serdecznie kolega Bambor, przywitaj się. I teksturpaki z tego filmu damy na 100 lajków pod tym filmem. Do tego makro, pod, makro które aktualnie mamy tylko ja i Bambor, napisane przez naszą kolegę, podamy na. 150 lajków. Dokładnie. I vip na Antorię, będziemy losować jeden vip na każde 50 lajków pod tym filmem. I do tego na 200 lajków podamy długo wyczekiwany skrypt, którego używaliśmy, który będziecie mieli teraz na ekranie. Zostawcie suba, lajka, jebnicie w dzwona za 2020 rok i chuj, el that sports bought a new crib and that bitch came with a tennis court flex it should have been a sport i took it all the way august 23rd mark your calendar that's Artie day walked up in that bitch with two bitches you ain't never seen perfect parts got me so clean paint the glock white and add the laser that's vanilla bean oops i meant vanilla bean. <laughs> got in so much money that my fingers started turning green winning so that month that i'm not here go buy charlie sheen all these hoes is easy bust and my squad is who i trust one time, this bitch I hurt my feelings, so I went and ice the pain. VVS, my whole team, ballin' like I'm Larry Bird. Drop the bitch off at the curb.